Elo, z tej strony Kamil. No, nagrywam dzisiaj nową grę, która się nazywa Need for Speed. No, a więc widzicie, mam tu już jedno auto, nawet dobre. No ale jak widzicie tutaj na górze najwyższa prędkość to trzysta trzydzieści trzy na... a nie, trzysta siedemdziesiąt trzy na godzinę. Przepraszam was widzowie, ale coś się ze mną dzieje, ale nie wiem co, okej. Ale te autko jest szybsze. A wiecie dlaczego? Zobaczcie. trzysta siedemdziesiąt osiem najwyższa prędkość kilometrów na godzinę. No, a więc tutaj można se ulepszać wszystko. Ja mam... Zobaczcie, tutaj elitarne, wyścigowe, wyczynowe i sportowe. Ja mam elitarne nitro. No, a więc wyjedźmy z garażu. E, to trochę będzie trwało, nie ukrywam, serio. Mm, zaraz będzie. No właśnie. I zobaczycie. Jak widzicie, ten czerwony... Jak widzicie, ta czerwona strzałka, nie ta największa, tylko ta najmniejsza, tamta na dole, obok wskaźnika, to jest N dwa O, inaczej nitro. I jak widzicie, jak widzicie, też mam boosta. A więc to jest naprawdę szybkie auto. I na początek dla was się ścignę. Przecież tego chcecie. Widzicie? A potem zademonstruję wam, jak uciekam przed policją. Ale do rzeczy. Łeb w łeb ścigaj się do mety. A więc... A więc widzicie, trzeba tutaj rozgrzać opony. I właśnie dobrze je rozgrzałem. I teraz czekam na start. I muszę utrzymywać na tym czerwonym. I zobaczcie, idealny start. I zmieniam teraz biegi. Nie mam automatycznej teraz, tylko teraz mam ręczną. No ale to jest łatwy wyścig.
A więc teraz driftuję na koniec. I jak widzicie, em, no widzicie, m-, zdobyłem środki dwa tysiące. No ale dla mnie to jest nic praktycznie, bo sam mam więcej tysięcy. A dokładnie zaraz sprawdzę. A dokładnie teraz mam trzydzieści osiem i cztery, trzydzieści osiem tysięcy i czterysta dwadzieścia złotych. Sami widzicie, gdzie to jest. A tutaj są wiadomości różne. Na przykład taka. Ale, ale nie musimy tego. Ale jak chcecie pojechać na jakąś misję, nie ma sprawy. Amy Tuning. Można się mm, tepnąć, czy i też można e, wyznaczyć drogę. Najpierw wam wyznaczę drogę. To po prostu dwa kliknięcia na to. A potem wam zademonstruję, jak się tepać. I rampa jest. Ocie, ocie, o. Było, było blisko, żebym się zderzył, ale nie, nie zderzyłem się. Bo Kamil to jest prost. Nie, no nie aż taki, że ma wszystko na setny level, ale no serio, umiem grać w tą grę. A więc jak widzicie, teraz jedziemy na wyścig przez tory. A cią i się obiłem. Okej. To teraz przejdźmy do rzeczy, a nie jakieś tam zderzanki. Ja mówię, no ten wyścig będzie konkurs driftu. A więc teraz ja driftuję. Driftuję kwadratem, jakby ktoś mnie pytał. A jadę R dwa do przodu, a hamuję L dwa. A więc ta gra nie jest trudna, serio. A to jest konkurs driftu. Widzicie? Każdy ma zero punktów. I właśnie ja zaraz wyjdę na... p-, Aj, kurde, nie udało mi się. Jak widzicie, teraz jestem na drugim miejscu, Kaktusik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. A więc to będzie trochę... No widzicie, już nitro włączam. I tutaj driftuję i zdobywam punkty. Aj, a nie, zdobyłem. Ledwo, ledwo. Ścigam się z, Chrys-, z, Krys-, z Chrystyną taką. Em, em, z Krystyną się taką ścigam. No ale serio, to nie jest Krystyna z, z naszej sz-, z mojej szkoły, jakby moi koledzy oglądali.
No, ten wyścig jest trudny. Ja nawet go nie przeszedłem. Dla mnie to nie jest pikuś. Dla mnie to jest trudne. A więc, no tak. Ja też mogę przyspieszyć. A ten samochód umie jechać trzysta na godzinę. Ale, ale no wiecie, ten samochód jest spoko. I właśnie się obijam. Ide- moment idealny napisane było. No. A więc fajnie. I tutaj widzicie, że ja jestem na drugiej pozycji. Ale zaraz będę na pierwszej. Bo zobaczcie, ile ja zdobywam punktów. Nikt mnie nie pobije. A kurde. Jeszcze nie. Kurde, ktoś mnie przebił. No ale serio, ja tego wyścigu chyba nie wygram. Tego konkursu driftu, przepraszam. Ech, no ale wiecie, jak to jest. Na odcinku trzeba może nie wszystko dobrze robić, ale coś tam trzeba dobrze. Na przykład e, właśnie to, panować nad sytuacją. A ja właśnie panuję nad nią. I teraz będzie ostry zakręt, na którym się wyrabiam. No właśnie, właśnie, właśnie. Kurde, jest, nie obiłem się. Jestem na drugiej pozycji nadal, ale może zaraz będę na pierwszej. Bo to też jest przewidywalne. No ale serio, zostało dwadzieścia sekund. I ja tego pe- pewno nie wygram. Bo kurde, jestem znowu na drugim miejscu. Tylko żeby ten gościu nie podniósł się wyżej. Bo jak się podnie... Bo jak się podniesie, to wtedy przegrałem, serio. A co ocie, panie, już przegrałem. Pozycja trzecia. Serio? Ecie, panie. To ja mam chyba zwycięstwo. To ja mam chyba sukces. Porażka, kurczę. Aj, tu nie było. To może wezmę sobie jakiś prostszy wyścig. A ta muzyka to z, z gry. Ja jej nie puszczę. A teraz zobaczycie, ile mój samochód umie jechać.
No, a więc widzicie, już się rozpędza do dwustu pięćdziesięciu. Ocie, kurczę, zderzanka, kurde, się zdarzyło. Ale z każdego, ale z każdego zderzenia się odwywalę, tak to nazwę, czyli prze, czyli pójdę dalej. Kurczę, niezła zabawa, zdobyto trofeum. Akurat na odcinku. E, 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 panie. Zderzać go! Dobra. Koniec tej zabawy. Ech. Moje auto jest szybkie. Tak powiem. I może se ustawię jakiś wyścig. Tylko ciekawe gdzie. Może... Może se ustawię... E, w tych zawodach musisz mieć auto poniżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Spoko. Spoko. Mam dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Hej, kurde. A więc jadę. O, tutaj kiedyś jechałem w misji. Kiedyś tutaj robiłem misję, ale już ją skończyłem kiedyś. Kiedyś musiałem. Bo kto nie skończy misji, ten nie skończy gry. No ale właśnie, te misje teraz są dla mnie za trudne. A więc to też jest dla mnie kłopotem. Kurczę, źle zakręciłem. Jak widzicie, ta niebieska dróżka na, na mapie po, mm, po lewej stronie, w, w lewym dolnym rogu, ona mi pokazuje, gdzie mam jechać. Ta dróżka na niebiesko. No trochę się obijam, ale niewiele. Chociaż panuję nad tym samochodem. Przywalenie i wytrącony. Okej. Okay. Tutaj aż kurde, żeż. I teraz włączam boosta. To znaczy, to znaczy nitro. No ale serio. I drift. O cię pan. Myślałem, że się nie zderzę. Ile ja zrobiłem już zderzeń w tym odcinku, to wy możecie policzyć.
Auto poniżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. A poniżej się załatwi. Skoczę do garażu. To trochę też potrwa. Okej, już jesteśmy w garażu. I zobaczmy, co umie jechać dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt. Poniżej dwustu pięćdziesięciu. Poniżej dwustu pięćdziesięciu. Te autko umie. Kupujemy. Transakcja w toku. Okej. Ile? Jaką ona ma moc silnika? Jest ty. No ale ma lepszy. Ale ja nie chcę go ulepszać na razie. Chcę zobaczyć, jak się nim jeździ w ogóle. Okej. Koniec tego. W, w tym, w tej grze trzeba być cierpliwym. W tej grze trzeba być cierpliwym, bo kto by nie powiedział, że nie trzeba. Okej. Okej. Teraz mogę wystartować w tych zawodach. Tak? Tak, teleport. Może nie zauważyliście dokładnie, jak ja to robię, ale możecie sobie puścić filmik i zatrzymać. To możecie odkryć. Okej. Młody i szybki. Napisane. Młody i szybki. Fajna nazwa. No to auto umie jechać dwieście, nie mówię, że nie. Ale dla mnie dwieście to jest banalna prędkość. Dla mnie trzysta to już jest poważna prędkość. A to auto umie tylko tyle jechać. To jest słabe auto, tak przyznam.
No tak, no ale trzeba nim jechać. Jakoś trzeba się nauczyć. Ale opony to ma do driftowania. W tej grze zawsze jest ciemno, jakbyście nie wiedzieli. Nigdy nie jest jasno. Ale to jest fajna gra za to. Okej, tutaj musiałem. Przydałby mi się system nitro, ale serio, by mi się przydał. Dla mnie, dla mnie sto to jest najbardziej banalna prędkość, jaką można wyjąć z samochodu. Z każdego samochodu można wyjąć sto na godzinę. Więc tego naj, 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 naj tego, najsłabszego właśnie, tego słowa mi brakowało. A więc właśnie. Kurczę, dawaj, dawaj. Nie, kurczę, gdybym miał nitro, porażka. Okej, se dokupię tylko nitro do niego. I już. Se dokupię nitro. Skoczę do garażu. Ech. Trzeba czekać. Dokupię mu nitro. Zobaczcie. Tutaj system nitro. Dokupię. Elitarne. Z upływem czasu. Zadziała. Nie, z upływem czasu. Okej, mam już system nitro. Mogę jechać na wyścigi. A więc trzeba czekać. Trzeba czekać. Ale ja serio nie mogę przestać mówić tego słowa. Nie wiem dlaczego. I mam już nitro. Uuu, tak, pięknie nitro. Piękne. Nie, nie wiadomości tutaj. Teleport.
No to jest próba czasowa. Dostanę za nią trzy, trzy, e, dwa i półtorej, dw-, nie no, trzy i pół tysiąca dostanę. A to nie jest dla mnie dużo, serio. Dla mnie to jest bardzo mała kwota, ja zarabiam więcej w jednym dniu. Ale oczywiście w tej grze, a nie w rzeczywistości. Bo ja nie mogę zarabiać tyle w rzeczywistości, czyli codziennie. Trzy, trzy i pół tysiąca. To by było niemożliwe dla mnie, serio. No dwieście już jedzie, ale nadal to nie jest zaskakiwująca prędkość. Przyznam, szybko jedzie, da się nad nim panować. Okej. Ja zdążę chyba. Może. Aj, kurde, tutaj. Tutaj ten moment. Ale mam nitro, to se dam radę. No widzicie, to auto wolno jedzie, ale to nie moja wina. Moje to tak zawala, że ho, ho. O kurde, jest policja. I jak zawsze musi mnie gonić. I teraz przyspieszenie. Okej. I zyskałem te trzy tysiące. Okej. No to auto jest niezłe og- w ogóle. Ta próba czasowa była słaba, to było dookoła po prostu. No ale serio, ja ten samochód teraz sprzedam, bo był mi potrzebny tylko do tych wyścigów. A tak to ja mogę nim przywalić. Mm, mm. Say what? Czemu ja się tak zderzyłem? Może słaby samochód. Co? Mm, wyprowadzony. Okej, jedziemy do garażu. Tylko sobie wystawię drogę. Trasę. Akurat.
Jest fajna zabawa w ogóle z wami. Jak oglądacie to. Ja już praktycznie nie nagrywam ten, chyba z trzy tysiące, znaczy nie trzy tysiące, tylko trzy miesiące chciałem powiedzieć. E, bo serio, <laughs> coś mi się, coś mi się tam miętoli. Uciekam właśnie policji. Pojadę na okrągło. Mogę przecież. Jej. I jestem w domu. Dzie- w dziesięć sekund? Serio? Okej. Wejście do garażu. Właśnie brama się otwiera, a ja go już sprzedam. No, trzeba czekać. Okej, ja go sprzedaję. I ciekawe ile... Za ile go sprzedam? Za osiemnaście tysięcy. Sprzedaję. Sprzedałem. A właśnie, a ile on kosztował? Ile on kosztował w ogóle? dwadzieścia. Dał mi mniej. Ech, no ale i tak mam więcej. Tutaj mogę sprzedać samochód za sto. E, no nie chcecie znać tej ceny. Za sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset jedenaście złotych. To wiecie, że jak sprzedam ten samochód, to wtedy będę mógł se kupić e, ten za dwieście, za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. No ale on ma słabą prędkość, ale dobry pomiar sil-, silnika. Słabą prędkość, ale dobry pomiar. A ten... No dobra, nie. Ferrari. Sorry? Fajne autko. Fajne nawet. To też, ale jest słabe, serio. Słabe. Słabe.
Może nie aż tak, że słabe, ale... Dobra, nie chcę mi się już z wami tego omawiać, bo dla was to się pewnie nudzi. A zobaczcie, mogę sobie kupić takie autko za zero, które umie jechać trzysta osiemnaście na godzinę. Moc silnika trzysta czterdzieści cztery. Z nitrem. No ale ono się długo ładuje, a więc... No a więc widzicie. To... W sumie mógłbym kupić jeszcze jeden samochód, ale nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. No tak, ale... A wiecie, że mój kolega miał te autko i ono miało nawet boosta, czyli, czyli wiecie, miało przyspieszenie. Wiecie, o co chodzi. Okej. To chyba na tym zakończymy ten odcinek, bo nic więcej nie mam już dla was do powiedzenia. To trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Do następnego.